Po uruchomieniu programu widzimy krótką prezentację prezentującą zestaw oraz jego podstawowe funkcje, czyli budowanie konstrukcji oraz ich programowanie. Możemy zamknąć tę prezentację, klikając X. W ten sposób przechodzimy do pierwszego ekranu naszego oprogramowania. Możemy wejść w jego ustawienia, klikając na koło zębate, gdzie możemy wybrać język, odznaczyć, żeby przy kolejnych uruchomieniach programu nie pojawiała się prezentacja na początku. Następnie możemy skasować wszystkie zapisane projekty w oprogramowaniu oraz skorzystać z bezpośrednich odnośników do materiałów pomocniczych dla nauczyciela, które znajdują się na stronie LEGO Education. Żeby wrócić do głównego menu, ponownie klikamy koło zębate, gdzie widzimy zakładkę My Project, gdzie po kliknięciu na plus tworzymy nowy projekt lub możemy kliknąć w projekt już wcześniej stworzony. W przypadku wcześniej stworzonych projektów możemy kliknąć na ołówek, gdzie możemy zduplikować dany projekt, usunąć go lub zmienić jego nazwę. Tym razem stworzymy nowy projekt. Widzimy okno projektu, gdzie w lewym górnym rogu mamy podstawowe ikony, które posłużą nam do obsługi tego oprogramowania. Klikając w ikonę domek, wracamy do menu głównego. Jeżeli chcemy wrócić do naszego projektu, musimy go znaleźć, kliknąć w jego ikonę. W celu wybrania projektu oraz instrukcji do jego przeprowadzenia klikamy w zakładkę Książki, gdzie widzimy cztery projekty podstawowe, startowe. Po wybraniu interesującego nas projektu widzimy szacowany czas jego wykonania, poziom zaawansowania, podstawowe informacje, które poznamy, wykonując dany projekt. Zjeżdżając niżej, widzimy 8 projektów naukowych, gdzie rozwiązując dany problem, Poznamy elementy programowania, budowania, a także zwiększymy swoją wiedzę na temat różnych zjawisk fizycznych i przyrodniczych. W oprogramowaniu jest również 8 projektów otwartych, gdzie mamy zasygnalizowany tylko problem, natomiast na rozwiązanie uczniowie muszą trafić sami, wykonując konstrukcje, proste programy, które pozwalają im sprawdzić działanie różnych mechanizmów i odpowiedzenie na przedstawione w problemie pytania. Niżej mamy 4 projekty takie większe, gdzie musimy też przeprowadzić kilka testów, na podstawie których wyciągamy wnioski i możemy przedstawić rozwiązanie danego projektu. Podobnie jak przy mniejszych projektach, mamy też tutaj projekty otwarte, gdzie zasygnalizowany jest tylko problem, natomiast sami uczniowie muszą wpaść na pomysł jego realizacji. Klikając na ikonę żarówki mamy bibliotekę konstrukcji, czyli są to wszystkie możliwe konstrukcje, które są wykorzystywane w projektach. Mamy też bibliotekę programów. Następnie zakładka aparatu. Jest to zakładka do tworzenia dokumentacji z naszego projektu. Możemy robić zdjęcia przy pomocy kamery, czy to tabletu, czy komputera. Możemy kręcić filmy lub robić zrzuty z ekranu z naszym programem. Następnie mamy ikonę mikrofonu, gdzie możemy nagrywać swoje własne dźwięki i wykorzystywać je później w swoich programach. Na samym końcu mamy ikonę długopisu czy ołówka, który służy nam do dokumentacji naszych projektów. Tworzymy tutaj prostą prezentację, do której możemy dołączać pliki graficzne, pliki wideo lub tekst. Możemy dodawać nowe zakładki oraz zmieniać ich sposób rozmieszczenia elementów w danej zakładce. Na końcu możemy zapisać naszą prezentację albo w pliku graficznym, albo w pliku PDF. Na samym końcu mamy odnośnik do pomocy, gdzie opisane pokrótce są wszystkie funkcjonalności tego oprogramowania.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o takie krótkie wprowadzenie do tego programu. W następnym filmie przedstawię Państwu podstawy programowania z wykorzystaniem LEGO WeDo 2.0.